Hej, cześć i czołem, witamy w I S M-ie, jest z nami Sergiej, a to znaczy, że rzucimy się na G S X R-a.
O, dobry znak. Proszę.
To Sergiej, jaki plan jest na dziś?
No na dzisiaj zobaczymy, co tu napisane u nas. Mamy tu taki fajny motocykl G S X R Suzuki szesnastego rocznika, siedemset pięćdziesiąt. Naszego stałego klienta. Dobra, co tu nam napisane? Przegląd, wymiana oleju, kontrola filtra powietrza, to wiadomo, serwis przedniego zawieszenia, pocie się lewa laga. Ok. Wymiana przedniej pompy hamulcowej na akcesoryjne Brembo. O, bardzo dobry temacik. Można powiedzieć, że to zwykły serwis z jakimiś ciekawymi jeszcze małym takim tuningiem. Tu mamy całe pudło takich fajnych części. Patrzymy. Pompa Brembo. Bardzo dobrze. O, ładowarka. Do zawieszenia uszczelniaczy, olej, dźwignia tylniego hamulca, filtr, filtr powietrza. Co my tu mamy takie fajne te? Bardzo dobrze, to się chwali. Naklejeczki, proszę. Olej wymienimy. Pro cztery, bardzo dobry olej. I tu jeszcze różne jakieś takie, nie wiem co to jest, ale spróbujemy to zmontować. Dobra, roboty trochę jest, także zaczynamy i lecimy. Trzeba pozdejmować te owiewki, żeby nam wymienić olej. Aha. O, widzisz, ktoś zakłada jak.
No, no, wywalona. Już trzeba będzie. Już koszty rosną. Radość posiadania sportowego motocykla to radość posiadania wielkiej ilości plastiku i kurw, wszędobelskie spinki, trytki.
Tak.
Dobrze.
Dobrze. Zlejemy olej.
Zobaczymy, w jakim stanie ten olej jest w ogóle, bo tu wiesz, była hamownia grana, było katowanie.
Tak. Czarny, zwykły olej. <laughs>
Tak, to jest srebrny jakby był, to był problem, co?
Tak.
Niech nasz olej zlatuje, a my działamy dalej.
Nie zatrzymujemy.
Zaraz podniesiemy zbiornik paliwa, zobaczymy, w jakim stanie filtr powietrza. Jak co wymienimy.
No te śruby już wskazują, że wielokrotnie ktoś tu był.
Ale ktoś zaglądał przynajmniej.
Tak, ty no dwadzieścia, dwadzieścia jeden tysięcy motocykli.
<laughs> Tak.
Widać, że już nie pierwszy raz był na, na podnośniku.
Nie widać, żeby nawet olej płacił się spod z airboxa. Dobrze.
Pomimo tak. jednej śruby w minusie. Są takie dwie teorie. Jedni mówią, żeby kupić sobie gąbkowy filtr i on starcza na więcej. A druga teoria jest taka, żeby zmieniać na papier, bo w tym gąbkowym potrafią się zbierać jakieś mikrodrobinki piachu i on traci z czasem swoje właściwości. Trzeba go bardzo dobrze myć i wiele osób go nie myje poprawnie. Dlatego ja na przykład idę w teorię, że lepiej wymieniać. Bo zawsze masz nowy, na pewno nic tam nie będzie.
Tak.
A jak ty sądzisz?
Ja myślę, że trzeba robić tak, jak zaleca producent i takie filtry mu zakładać. I nie inne. Oczywiście, jak ty chcesz jeździć e, po torze czy coś, no to tak. To mus, możesz sobie założyć K N-a, jakiegoś lepszego filtra z tych przylotowych czy innych. Ale jak ty jeździsz po ulicom, to moim zdaniem to musi być taki filtr, jaki e, zaleca producent. Najlepiej oryginalny, ale te też nie są złe.
Szybka akcja, filtr zmieniony i następny punkt programu.
Tak. Dobra, jedna rzecz zrobiona przynajmniej. Lecimy dalej.
Jakby pompa pracuje, pół zakresu jest nic.
Tak.
I dopiero potem, a ja jestem w stanie ją zamknąć do, no prawie, no.
Do końca.
No do, dotykam do... Strasznie ta pompa dziwnie chodzi, mnie denerwuje, nie jestem jedyny, wiele osób w internecie znalazłem, które narzekają na tą pompę, że działa w systemie zero jeden i ma bardzo długi skok jałowy. I w sytuacji awaryjnej łapiesz za hamulec i nagle okazuje się, że podcinasz motocykl, bo nie jesteś w stanie gładko hamować.
Tak. No to zrobimy tak, że my tą pompę wymienimy po prostu na inną. Ciekawe, czy nam uda się to zrobić dzisiaj, czy nie.
No, procedura.
Patrzcie, co my tu mamy. Taka fajna, ładna pompa.
Czujniczek, włączyk stopów.
Jak, jak nowa.
Jak nowa prawie, nie?
<laughs>
O, regulacja, proszę.
O, będzie się działo.
Tak. Nie wiadomo, czy tak łatwo będzie z montażem.
No, najważniejsze.
Nie zawsze, nie zawsze to pasuje tak, jakby my chcieli.
Ale jest to najważniejszy układ w całym motocyklu, układ hamulcowy i jak już gdzieś szukać oszczędności, to na pewno nie tutaj.
Tak.
Pompa Nissina, hamulce Brembo. Taki kurka co wymyślili w Suzuki. A teraz będzie Brembo, Brembo.
Ten przewód, który idzie od zbiornika do pompy, on jest grubszy.
Mhm.
Wydaje się, że na tamtej pompie
Dobra, idę.
tu wygląda jakby ósemka. No.
Ops.
No nie wiem, co, co my z tym zrobimy, ale spróbujemy coś zrobić. Albo będziesz musiał zamówić sobie inny zbiorniczek z przewodzikiem.
Przewodzik. A zbiorniczek mam w domu jakiś, mogę zobaczyć.
No i dobrze. O, widzisz, jaki to gruby.
Mhm, tak.
Zaraz to zdejmę, zobaczymy. O, jakie ładne przyciski to masz.
Tak.
Wow. <laughs> Trzeba spróbować odkręcić przewód, który idzie nam do zacisków hamulcowych. O ten. Najpierw zdejmę tę kostkę od czujnika stopu. Będzie więcej miejsca. I teraz patrzymy, co my tu mamy, jaka różnica. Widzimy od razu, że to od zbiorniczka i to nam się różni, tak? Ta większa, ta mniejsza.
No i kątem.
Też pod innym kątem.
Mhm.
Trzeba będzie coś kombinować. To musi być prawidłowy zbiorniczek i ten przewód, który idzie, on musi być odporny na płyn hamulcowy.
Mhm.
Także z tym to nie ma żartów. Spróbujemy zamontować. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O! Śruba też nasza nie pasuje, bo to idzie na, od pompy od razu na dwa zaciski, jeden na drugi, dwa przewody.
Mhm.
A my tu mamy jeden przewód i tam trójnik.
Mhm.
Czujnik stopu. Trzeba będzie kostki poprzerabiać. Tu mamy takie coś. A tu mamy taki bardziej uniwersalne włoski, nie?
Hmm.
No to też do zrobienia, do zrobienia. Nie będzie z tym problemów.
Czyli uwaga dla wszystkich kupujących pompę Brembo, próbujących samodzielnie zmienić. Jakby to nie jest tak, że przykręcamy, odkręcamy i działa, tylko średnicę,
Byłoby dobrze, jakby to było tak.
średnicę przewodu oraz czujniki mocno komplikują sprawę.
<laughs> Tak.
No różna średnica, znaczy średnica jest ta sama, różny skok gwintu jest.
Średnica ta sama, inny skok gwintu. Ale na szczęście znalazłem taką śrubę ładną.
<laughs> Ja nie mogę, to jest niesamowite.
Prawie nową. Ten sam gwint, nierdzewki. Zaraz zobaczymy, jak ona tam przekręca się nam.
Uratowałeś sytuację. Wow.
Bardzo dobrze. Spróbujemy.
Ten przewód też nie wychodzi tak bardzo złej, ze złej strony, nie ma tragedii.
Nie, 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 inaczej, ale da się to coś z tym zrobić.
Jest inaczej, ale...
Mówię, aby był odpowiedniej grubości przewód.
Hmm.
To jest bardzo dobry tuning. Tak, tu trzeba inny przewód. I całkiem inaczej to trzeba wygiąć. Dobra, znalazłem taki przewodzik. Dzisiaj zrobimy to na sztukę, ale tak nie może być, tak nie zostawiamy. Różne metody odpowietrzenia, różne do tego przysposoby, narzędzia, ale my spróbujemy najprostsze, jaka jest. No i dobra. O, patrzcie.
O, stary.
Już działa. Fajnie to, że ten odpowietrznik na samej górze i odpowietrzy się to bardzo łatwo. Nawet to powietrze, co zostało w przewodach przy odkręceniu, bo ja wiesz, nie zlewałem to wszystko.
Mhm, mhm.
W zaciskach został płyn, w przewodach został płyn, trochę z góry gdzieś go tyle może nie było. I ten odpowietrznik jest fajny tym, że widzisz, o.
No widać bąbelki.
Z góry można wszystko odpowietrzyć, ale tak czy siak jeszcze z ten, sprawdzimy tam na dole.
To tylko próba, wiesz.
No, teraz to tak.
O kurde.
Też taki trochę jest ten skok.
No ale tam był pół ruchu klamki, no.
Tak.
Nie no, jest kolosalna różnica. Więc teraz jest...
Znaczy za daleko, czy dla ciebie normalnie? To trzeba bliżej, tak?
Nie, ja lubię daleko. Ja lubię daleko, no. Ja mam długie, długie palce mam.
A to jak? Mhm. No różnica ta, o dwa razy. Dwa razy mniejszy skok.
No. Nie, tak jest rozsądnie. A tam było tak, że <laughs> połowa ruchu nic nie, nie, się nie dzieje i nagle jeb, pełne heble.
Mhm. No i wymieniliśmy pompę, ale widzimy, że nie do końca nam wyszło tu dobrze, bo tu nie pasuje nam ten przewód, tu jest grubszy, tu cienki. Założyliśmy tylko na chwilę, tak żeby spróbować to odpowietrzyć, zobaczyć, jak to działa, ale jeszcze robota nie jest skończona do końca. Później wymienimy zbiorniczek i ten przewód. I jeszcze raz odpowietrzymy, odpowietrzymy jeszcze raz powietrze od zacisków, żeby mieć pewność, że wszystko jest dobrze poskładane. Także nie zawsze ta wymiana może być taka łatwa, jak teraz.
Pff, i mocniej, nie mogę tego wcisnąć.
Nie, nie, nie wciśniesz, gdzie tam.
Jesteś raczej z tych, co uważają, że wystarczy ręką, czy trzeba jeszcze do, dowalić?
Nie, no trzeba normalnie to skręcać odpowiednim momentem. Bo to widzisz, w każdym motorze, w filtrach i w tych, to jest inny skok gwintu.
Aha.
Oczywiście jak inny skok gwintu, to inny moment.
No tak. Czyli trzeba zgodnie z książką.
Tak.
Doświadczony mechanik z taki tyloma, tyloma latami pracy na grzbiecie i dalej z książką serwisową. Także coś, coś w tym musi być.
Cały czas, cały czas, tylko książka.
<laughs>
Stop. <laughs> Palimy dziada. O, dobry znak. Proszę.
Z pięć minut poczekamy, będzie na pewno jeszcze za mało.
Jest. Proszę pana.
No i dobra, zrobiliśmy trochę co trzeba było, olej zrobiony. Pompa wymieniona, no ale jeszcze nie do końca. Filtr wymieniony, co my jeszcze zrobimy? Spróbujemy założyć takie fajne maneteczki.
Co myślisz właśnie o balanserach? E, czy cięższy ciężarek na końcu kierownicy zmniejsza wibrację na kierownicy? Czy tak?
Tak, tak, na pewno tak.
Okej, bo mam takie wielkie. Tylko do tego motocykla chciałem mieć malutkie.
Tak, bo ono dobrze wygląda.
No nie wiem, czy wyszarpiesz je?
Małe, fajne. Nie wiem, spróbuję. O, bo to, żeby do końca nie odkręcać, bo ta nakrętka zostanie w środku.
Poszły. To nie w środku i będzie...
<laughs> Wyszło.
Proszę pana, szybko poszło.
No, mocny klej.
No, patrząc na to, że dwie manetki prawa i lewa były różne, to znaczy, że nasi tu już mogli być. <laughs> Klej może nie być oryginalny. O, klej bardzo mocny, wow.
Dobry.
No nie narzekałem, że mi się kręciła ta manetka, tak.
Mhm.
A tak ją szybko zdjąłeś. I nawet karbon jest na końcu. Człowieku, gumowy karbon.
Tak. Tak.
To jest dopiero. Karbon z gumy, karbon z plastiku. A gdzie jest prawdziwy karbon?
Jak mocno chcesz, możesz sobie tu pozakładać druciki, pościskać to.
Mhm.
Bo my w I S M-ie nie robimy druciarstwa.
<laughs> No ale bardzo do mnie przemówiły te manetki, jeśli chodzi o kształt właśnie tych piramidek małych. Świetnie się je trzyma i nie ślizga się w ogóle ręka.
Mhm.
Ta struktura jest, no, tektonika tego jest po prostu fenomenalna. I miękkość, one są mięciutkie. Podejrzewam, że się szybko zużyją, ale przecież to nie jest na całe życie.
No jeszcze na dzisiaj na koniec spróbujemy zmienić dźwignię tylniego hamulca. Taka fajna, składana. O. Zobaczymy, czy to nam pasuje, czy nie.
Taka składana dźwignia może się przydać w momencie, kiedy motocykl upada, bo kiedy nie ma składanego tego elementu, to ten fragment dźwigni może się złamać, ale równie dobrze może zadziałać troszeczkę jak dźwignia i wepchnąć cały ten układ w część ramy lub w część silnika, zależnie od tego, jaka jest konstrukcja danego pojazdu.
Tak.
Także składane tego typu dźwignie w mojej ocenie bardzo się przydają, a wywodzą się bardziej z offroadu.
Mhm. O.
O, i po temacie już nie będzie, nie będzie roboty.
Będzie.
Tak wygląda konstrukcja podnóżka i piękna regulacja, która normalnie nie występuje w każdym motocyklu.
Tak.
Można sobie ustawić pozycję podnóżka, przykręcając go w różnych pozycjach w ramie.
No i patrzymy, teoretycznie powinno to bardzo dobrze pasować. Patrzcie, tu nawet jest smar fabrycznie założony.
Wow.
O!
Wow, no patrz, proszę.
To jest takie wytoczenie, tu też, żeby...
Mhm, żeby nie chodził w kółko.
Tak. Zaraz wezmę tego.
No i czarne i srebrne, zaraz będzie krzyk, że nie pasuje, bo kolor nie ten. No i szanowni Państwo, teraz upadek, pomimo tego, że mamy klatkę, może być jeszcze mniej groźny dla samego pojazdu, ponieważ sama dźwignia hamulca będzie się składać. O, cały dzień spędzony z Siergiejem w I S M-ie zaowocował bardzo dobrze wykonaną robotą, jak zawsze, i udało się pokonać pompę hamulcową, którą będziemy musieli jeszcze poprawić, jeżeli chodzi o połączenie wężyka z, ze zbiorniczkiem, bo zbiorniczek okazał się o innej średnicy ma wejście, a inną średnicę ma wejście pompa.
Poprawimy.
A udało się zmienić olej, udało się zmienić manetki i te manetki okazały się hitem, bo są fajne, filigranowe, super kleją. E, Siergiejowi udało się też zmienić dźwignię hamulca nożnego, e, a przed nami jeszcze dużo e, ciekawych wynalazków. Na przykład.
Tak, jeszcze zostanie nam do zrobienia przednie zawieszenie. No i zostało nam do zamontowania taka fajna rzecz.
Myślałem, że to na kask idzie.
Tak.
<laughs> No, osłona tyłu motocykla przy ewentualnej kraksie, jakby nie tylko przód uderza o asfalt, może się okazać, że ten tył motocykla również ucierpi, dlatego dobrze jest zainwestować w osłonę nie tylko przodu, ale również tyłu. Ja mam ogromną prośbę do Siergieja, jeżeli by znalazł pomysł na zamontowanie kamery, to będziecie mogli śledzić nasz kanał i śledzić poczynania tego motocykla na różnych obiektach sportowych z perspektywy zadupka. Tylko trzeba to tak zamontować, żeby kamera się nie zgubiła, a to jest już sztuka, ponieważ wszystkie rzeczy tutaj są z plastiku, a kamera ma swoją wagę. Zobaczymy, jak to się uda. Także ja bardzo dziękuję
<laughs> Proszę bardzo.
i widzimy się niebawem. Hej!
Cześć.